Hejka, to Rose, witam serdecznie już w trzecim odcinku z Wyzwania 100 dzieci. Jak widzicie, tutaj Rilla namalowała obraz. To ona musiała zrobić świeże po uruchomieniu gry, bo jakiś czas temu grę uruchomiłam.
Suflo.
Dopiero, więc tutaj prawdopodobnie jest albo po prostu z poprzedniego odcinka został obraz. No dobra. O, widzicie, szaleje tutaj. Nie, może sobie zaprosić kogoś?
Uh-huh.
Rilla. Zaproś tego tu.
Fleezarnoosh. Flusho.
No i zaraz będzie, więc tutaj
Uh-huh.
no problemo.
Zimba.
O, już przyszedł nawet. Dosłownie zaraz. Nie lubi. No to zaproponuję szalony plan.
Ooh, uh-huh.
Zaraz tutaj
Lunkus.
Huh.
Oh, Yibs!
rozmawiajcie o zimnej pogodzie, o marzeniach, poznaj,
Obatosh. Pwipsalai. Spiffa Yibs. Spiffa Yibs. Globe.
o ostatnim posiłku.
Kletstrom. Nabathori. Brave.
Zaproponuję szalony plan.
Huh? Huh?
Dobra, kontynuuj ten obraz.
Bahira.
Mam nadzieję, że się uda z tym.
What? Leonard Marie Poshima? Chima Rabu. Yafavent.
O, widzisz, rodzinny jest jak ty.
Dirty O. Brain Chew. Savarbuna. Sparf. Chima Rabu.
O teorii kolorów,
Lipon Weaver. Floib. Sparfa Pivna?
o planowaniu, zachwalaj się rodziną.
Wova.
Huh?
Flinaborf.
Oh.
Sikla Yuma.
O, to też
Jeef?
<laughs>
Jeefalai,
znów jest ok.
Shiba Navy.
uh-huh.
Pator. Dobi.
Abadao, smell the...
Oh, Kletstrom. Arsenate. Zobe. Ponka Inazworbs. Fiba. Jorgi Voga.
Pytaj ulubiony kolor.
Accusip.
Rozmawiaj.
Rouge Skiba.
Zoibim?
Gust muzyczny.
Sheflet.
Skibi Wina.
Pokaz plan.
Skibi Borf.
Lumpina.
Ha ha!
Uh-huh.
O zestresowaniu.
Doda Vip.
Yeah.
O, zielony lubi.
Fabas. Evamoy. Yanabi.
Jakie ty to masz odczucie z nim?
Yova. Dorsa.
Aha, spędzenie czasu.
Skiba. Sipta Bena. Sipta Frost.
Pytaj o gust w doborze wystroju.
Sir. Ooh.
Ah.
Torn okay.
Own it.
Chipagove.
Lubi muzykę romantyczną.
Lumpina.
Ha ha.
Uh-huh.
Donny Feb.
Plotkuj.
Yeah.
Sipta Bena.
O ciepłej pogodzie.
Sipta Frosh.
Nadaisy.
Opowiedz dramatyczną historię.
Ooh. Torn okay.
Uh-huh.
Ponka Tripnaflip.
O stylu patio lubi.
Uh-huh.
Pujing.
Zaraz nie będzie nudna. Zapytaj imię.
Gorbaso. Brain Chew. Savarbuna. Sparf.
Whipsalai. Spiffy Yibs. Spiffa Yibs.
Ostatnim posiłku.
Glow. Kletstern. Nabathori.
Pomachaj.
Brabe. Sparfa Pivna? <laughs> Moma.
O zainteresowaniach.
Parsife.
Paroduj innego sima.
Ah, Kibepta. Salufa Jupsa Efalin.
Rozmawiaj o znudzeniu.
Siwasador. Aha. Gushal.
To masz?
Ulufa Flan.
A, termostat, żeby kupić.
Grow Pipna. Shush. Puna.
China Rabu. Rabokla. Dad. Range Pupsalai.
Sparfa Pivna? <laughs>
No nie. A, tak.
Moma. Mooba, moobna, moobna, blah, blah, blah.
Dalej. Zainteresowania.
<laughs> Sabao
Kolor.
Ah, sure so.
Finoi.
Dobra, weź poflirtuj. To jest znudzony.
Parsife. Ah, Kibepta.
Zapytaj ich o hobby.
Skibi Wina.
Chunky Surge.
Skibi four. Ha ha!
Zajmij się
Ah.
Toda Vepti.
szczegółami.
Onin.
Slayfanoba. Mm.
<laughs> Kelna.
Okej.
Sipta Bena, Sipta Frosh.
Nadizi.
Ooh, Torno Kev.
Dawaj gadkę na podryw.
Mm-hmm.
Yaboiva. Fabashi Smiba.
Wassit?
Makozo.
Bippa.
Makozo. Fabashi Naborsh. Shanib.
Aflin.
Doyum.
Quixinas.
Bizo. Bizo.
Mm-hmm.
Jinzo. <laughs>
Okej. To jest różowa się zrobiła. Dobra, dawaj w tej piżamie musielską pozę.
Oh. Chipagobet? Chipagobah.
Zadaję ryzykowne
Surge.
Ha ha.
pytanie.
Don't Fib.
Ah. Onin.
Snurza.
Oh.
Tiba Snurza.
Flurba?
Hopla yami.
What? Harsha Dazio.
Yifla Yitza.
<laughs>
Hey na wa yui.
Nie, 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 chodź tu. Po prostu by z tobą spędził czas.
Spubani.
Oh.
Mibs. Batanabe.
Zapytaj o rodzeństwo.
Bimo Yaf.
Pierwszy pocałunek.
Cranky Yisma. Ranj Banfa.
Bobanef?
Kusha.
Ooh, Kibepta.
Zapytaj o typ osobowości, pochwal wygląd.
Oh. Pasoy Baby.
Zapytaj o dzieci.
Ooh. <laughs> Ah,
<laughs> Blurry.
O pogodzie słonecznej.
Tanquil.
Marie Koshaba?
Ah, ooh, Jarl.
Oh, Tinquil. Swag.
<laughs> Pondo.
Pochwal.
Falabalom.
Wymień się numerami.
Ooh, Harpin. Fuj, Benorf.
Całuj dłonie.
Vadish. Doba.
Tokibu, <laughs> CY.
Vadish.
Oh.
Czy chce dzieci? Kiedyś tam.
Hmm.
Amuko.
Oh.
Ah, Benarla.
Ooh.
Bobanef.
Dawaj, sprośny dowcip.
Ooh, Kibepta.
Bingo.
Yamu, Hupate, Wadiwa, Abrup, Deroy,
Sagu?
No i będziesz miał dużą rodzinę.
Oh, Leverin Sabab. Sabab. Floopy. Luigi. Slap.
Hmm.
No, zgodzi się?
Waksa.
Hmm.
Amoeba!
Zgodził się. Really love. Pierwsze powodzenie? To jest bez. No nie mogę ci w tym momencie pomóc. Sama potrzebuję pieniędzy. Zgodził się, ja nie mogę. Co za łeb.
Hoo-hoo.
<laughs> Ooh. <laughs>
Uname. Vokama.
Rawr.
Ah,
Oh. Ooh.
hoo-hoo.
Mwah. Bourbonnais.
Sweet.
Ooh.
Ah.
Mm.
Zontabe.
<laughs> Glimpse Claim.
<laughs> Go!
Znowu. Nie wyłączyłam.
Hmm.
Okej. Zobaczymy, czy w ogóle wam się udało coś tu zdziałać.
<laughs> Pema. Oh.
Tintanu.
Maypick.
<laughs> Ah.
Maypick.
Co?
Ah.
Nie pod prysznicem, nie, bo to nie ten prysznic.
<laughs> Milimo Super Wib.
Postaraj się. Idź do niego jeszcze raz. Idźcie się tam.
Zupa. Lord.
<laughs>
Oh, yeah!
To mówi się do 3 razy sztuka. Sztuka.
Ooh. Ah. Uh-huh. Mm.
Odczuwać szczęście.
Ooh.
Ooh.
Ooh. Ooh.
Hoo-hoo.
Dobra, i zrób test.
Hooney turd. <laughs>
Oh.
Woo!
I jest, udało się za drugim razem.
Byś mogła się ubrać.
Koyame
No ubierz się.
Walake. Shusha. <laughs> Murph.
Ah, Gawanj. Uh-huh.
Sula.
Okej.
Arab Shani.
No i jest w pierwszej ciąży.
Limba. Oh, Mistel.
Jensiba. Lanza. Maplimla.
Uh-huh. Say. Flusho. What barn? Uh-huh. <laughs> Rope.
No, dziecko namalowała. Rilla bez takich. Zmień strój. Masz tu rycerski obraz machnij.
Grenoi. Uh-huh. Grenza.
Ha ha!
No maluj, maluj.
Uh-huh. Phoebe.
O, piąty już masz poziom malowania.
Uh-huh. <laughs> Flusho. Uh-huh.
Sprzedaj. Ktoś ci talerz rzucił na podłogę. No i zaraz będziemy kończyć odcinek.
Just. <laughs> Ah.
I prawdopodobnie będziemy się widzieć, jak ona będzie w drugim trymestrze.
Mm-hmm.
<coughs> Dobra, idź spać. Okej, a ja już będę z wami żegnać. Do zobaczenia. Cześć!